Cześć wszystkim, kłaniam się nisko, z tej strony Adam i na co dzień prowadzę kanał Spuerad, a wy oglądacie już dwudziesty siódmy odcinek moich zmagań z Astro Botem. Lecę z powrotem na miejsce katastrofy, bo chciałbym tutaj nowy kolor Dual Speedera odblokować. Mamy nowe boty, zresztą w dosyć sporej ilości, z czego dwa rozpoznałem. Mamy nowe coś złożone z... Czas na zmiany, ok. Przebieralnia została otwarta. Mogę się teraz przebierać. Nowy obrazek odblokowujemy w każdym razie. No i świetnie. Zobaczmy sobie ten, tę przebieralnię. Mogę się przebrać za Ratcheta. No i świetnie, mogę grać jako Ratchet. Nie ma problemu. Nie mam z tym żadnego problemu. Doskonałe przebranie. Czy to coś zmienia? Czy to jest tylko skórka? To jest tylko skórka. Wow, kolego. Całkiem sympatyczni jesteście. Co? O czym ty myślisz? Nad czym ty się zastanawiasz? Mogę z tobą porozmawiać? Nie rozumiem. No nie rozumiem. Dajcie znać, co oni mogą ode mnie chcieć. Teraz będzie... Idziemy zgodnie z ruchem wskazówek zegara, więc teraz będzie żółty Dual Speeder. Złoty właściwie. Złoty, a skromny. No to idziemy dalej. Ale tylko oni chcą tak. Aha, ja wiem, oni wymagają ode mnie tej, gaczy. Dlatego są tacy, a nie inni. Nie ma problemu, zresztą właśnie i tak chciałem. Tasak Asa, oto asgardiański styl. Chciałem losować i tak, więc. Mądra księga. Zawiera dawkę oświecenia. No na razie z God of War'a. Przyjacielski dron pilnuje, by jego koci przyjaciel się nie zabłąkał, to ze Straya. Okej. Koniec. No, to by było na tyle. Idziemy jeszcze w jedno miejsce, słuchajcie. Tam, gdzie potrzeba było stu botów, chyba że już to wcześniej zdobyłem. <laughs> Oni się kryją za klikaczem. Dosko- doskonałe to jest. Znaczy nie za klikaczem, tylko przed klikaczem.
Świetnie. Dziękuję bardzo. I teraz tak, tu gdzieś było te sto botów, dokładnie. I będziemy mieli puzelka następnego. Matko, dużo was tu trzeba. Strasznie. Jeszcze cztery, no. Doskonale. Wyrwaliśmy te cebule z ziemi. I mamy pięknego puzla. Dzięki wam, ekipo. Możemy lecieć z powrotem. No, to tak jak wspominałem, naszym następnym celem będzie otchłań zaginionych kółek, którą to sobie otchłań w tym momencie zaraz ukończymy. Mogę się wspiąć troszeczkę wyżej. A tak, gwizdnięcie mamy. Świetnie. I jeszcze się nie mogę tam wspiąć wyżej. A szkoda. Kolejny puzzle. Fascynujący. Idziemy do drogi wężowej, gdzie czeka nas otchłań zaginionych kółek. W tę stronę. I otchłań zaginionych kółek znajduje się tutaj. Będziemy musieli znaleźć zaginione kółka. Tego poziomu nie liczymy jako poziom, bo tutaj tak naprawdę nic nie trzeba robić. Muszę gonić kółko. Nie spaść w przepaść przy okazji, ale to chyba oczywiste. Świetnie to wygląda. Świetny, taki odrobinę mroczny ten design. Cztery kółka rozpierzchają się po drodze wężowej i mamy cztery nowe poziomy. To zaczniemy sobie od tego tutaj z brzegu, nie? Tocząca się rozróba. I tu mamy jednego bota do uratowania, to jest standard. Tocząca się rozróba, o. To są te gnojki, które musimy tutaj Wow, okej. Rozumiem. Rozumiem już, o co chodzi. Wypad. <laughs> Okej, teraz powoli, powoli. I biegniemy. Nie ma tragedii. Okej. Boże. O kurde, prawie. <laughs> Prawie się udało. Fajne to było. Jeszcze raz. Nie! Aj, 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 aj. To było fatalne akurat. Jeszcze raz. Udało się. Tak, je można ominąć ewidentnie. Dobra, biegnij, biegnij, biegnij. Biegnij, biegnij, biegnij i tu. Świetnie. Teraz za nim. Doskonale. Znalazłem. Świetnie. I uratowaliśmy go. Ty jesteś as przestworzy. Siła, z którą należy się liczyć. Z jakiegoś Ace Combat czy coś? Nie wiem. Nie wiem z czego. Dziękuję wam bardzo za uwagę w tym odcinku. Pomimo faktu, że był związany z mikropoziomem, to i tak wyszedł nam całkiem długi. Nie wiem, czy to widzicie. Mam nadzieję, że wam się podobał. Jeśli tak było, wspomóżcie ten kanał dobrym słowem w komentarzu, łapką w górę i subskrypcją, a ja lecę zmienić kolor mojego Dual Speedera i widzimy się w odcinku... Kurczę, którym? dwudziestym ósmym. To by było na tyle. Trzymajcie się i cześć!